Informacje o tym, że sfałszowano wybory w Polsce, które rozpowszechnia środowisko Romana Giertycha, a ostatnio również premier i otoczenie rządowe, są coraz bardziej zabawne. Zgodnie z wypowiedzią Małgorzaty Manowskiej, prezes Sądu Najwyższego, w Radiu Z dziś rano protestów wyborczych wpłynęło do Sądu Najwyższego około 50 tysięcy sztuk, no już nieco ponad, z czego tylko kilkaset to są realne wskazania na nieprawidłowości i indywidualne zgłoszenia. Pozostałe to są tak zwane kserówki, zgłoszenia masowe. I tu rzecz zabawna, w większości tych przypadków w ogóle nie zmieniono i nie wpisano w formularzu właściwego danej osobie składającej protest PESEL, a znajdują się tam masowo PESEL Romana Giertycha. Czy w tej sytuacji można mówić rzeczywiście o fałszerstwach wyborczych, czy o spinie politycznym, który pozwala uniknąć odpowiedzialności wszystkim tym, którzy odpowiadają za klęskę wyborczą Rafała Trzaskowskiego? Warto odpowiedzieć sobie na to pytanie samodzielnie.